Ta historia wydarzyła się w sobotni poranek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wyszedłem z mieszkania i wsiadłem do windy. Muszę też dodać, że moja codzienna droga prowadzi przez pobliski las. Wyszedłem z windy i ruszyłem do garażu. Wsiadłem na rower, ruszyłem w stronę bramy i wyjechałem do pracy. Ruszyłem w stronę lasu osiedlowymi drogami. Dotarłem na miejsce, otworzyłem furtkę i wjechałem do lasu. Zawsze jeżdżę tą drogą, więc poczułem, że coś jest nie tak. Jechałem sobie główną drogą, kiedy nagle kątem oka dostrzegłem dziwnego mężczyznę z bronią. Zaczął on do mnie celować, więc odrzuciłem rower i zacząłem uciekać. Usłyszałem strzały, a następnie napastnik wziął mnie do starej piwnicy. Zaczął mnie związywać i nagle zadzwonił mu telefon i wyszedł z piwnicy. Wtedy się ocknąłem i zorientowałem się, że mnie porwano. Wstałem, z trudem rozerwałem taśmę i wziąłem pistolet. W tej chwili wszedł napastnik, a ja szybko w niego strzeliłem.